Dzień dobry. Ból i cierpienie. Skąd przychodzi i gdzie się zasiedla? Zwykle większość osób nie zdaje sobie sprawy, że myśli i emocje dotyczące siebie i świata, szczególnie o podłożu negatywnym, znajdują podatny grunt w organizmie jako depozyty energetyczne. Już od wczesnego dzieciństwa, gdy jako dzieci nie jesteśmy właściwie wspierane, aby wyrażać je zdrowo, one nieskonsumowane zasiedlają się w różnych częściach ciała, aby po latach znaleźć odpowiednie problemy, czyli diagnozy. Początkowo są to tylko powierzchowne kłopoty objawiające się rzekomymi bólami brzuszka czy gardła, czasem też serca czy płuc oskrzeli. Dziecko potrzebuje zwrócić na siebie uwagę, aby być wysłuchane i anonsuje ból tych wymienionych części siebie. Ono po prostu dookreśla, boli mnie brzuszek, boli mnie tam gdzieś w środku i tak dalej. Oczywiście nie ma tam żadnych organicznie problemów poza napięciem, gdyż proces odbywa się na poziomie psyche, nie soma, czyli ciała. Matka zamiast wysłuchać dziecka i skojarzyć, skąd to pochodzi, biegnie zaraz do lekarza, a ten profilaktycznie serwuje antybiotyk, sugerując początek groźnej choroby lub środek przeciwbólowy, za tak zwanych moich czasów zwykle nadający się dla dorosłych z poważnymi problemami bólowymi. Tymczasem wystarczy znaleźć czas i wysłuchać dziecko, z czym ma problem, i problem zniknie. Tak więc wymienione organy stają się zarzewiem chorób, które po latach drażnienia tychże organów przez wielokrotne emocjonalne sytuacje spowodują fizyczne skutki. Mamy więc choroby gardła, głównie śluzówki płuc, serca czy przede wszystkim żołądka. Leczenie oparte na objawach i ich likwidacji niewiele tu pomoże, gdy nie odniesiemy się do przyczyn i ich odwołania oraz nie zasilania ich codziennymi reakcjami emocjonalnymi.
A to już długa opowieść o chorobach autoimmunologicznych, o chorobach z autoagresji i ich konsekwencjach na życie i kolejne ich transformacje. I tu zapraszam do wielu książek, a także do lajkowania i subskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę.